Nazywam się Beata Sekuła i od ponad 18 lat zajmuję się refleksologią i terapiami twarzy. Jestem też nauczycielem zawodu i prowadzę fanpage z miłości do refleksologii. Jest to takie wirtualne miejsce, które skupia największą w Polsce ilość miłośników refleksologii i chyba warto też dodać, że jest to wyjątkowy profil także na świecie. W lipcu liczba osób, które lubią stronę, które ją obserwują, przekroczyła 25 tysięcy. I z tej okazji chciałabym ogłosić, że wszystkie moje kursy hybrydowe z zakresu refleksologii czy terapii twarzy w moim sklepie osiągają cenę przedsprzedażową i przez najbliższe 4 dni będzie można skorzystać z takiej promocji. Szczególnie potraktowałam pakiet dotyczący autoterapii refleksorycznej rąk i stóp, ponieważ uważam, że te terapie można wykonać zawsze bezpiecznie w warunkach domowych, dlatego te dwa filmy instruktażowe połączone z mapami receptorów rąk i stóp będą kosztować tyle, ile wizyta u dobrego terapeuty. Ja od lat zajmuję się propagowaniem wiedzy o refleksologii i odczarowywaniem różnych mitów na ten temat. Uważam, że jest to terapia, którą mógłby poznać każdy i nie tylko musi być wykonywana w warunkach gabinetowych, ale także w warunkach domowych. Więc bez względu na to, czy chcesz się zająć autoterapią, czy chcesz praktykować refleksologię zawodowo, to zapraszam Cię do linku na dole. Kliknij przez najbliższe 4 dni. Super promocja. Pozdrawiam.